Witaj, tu Agnieszka.
I Darek.
Spotykamy się w punkcie styku, słuchowisku edukacyjnym opartym na doświadczeniu.
To miejsce do dzielenia się swoimi perspektywami na edukację, wychowanie i rozwój.
Dosiądź się do nas i posłuchaj. Zapraszamy. Życzymy inspirującego odbioru. Szanowni Państwo, zapraszamy na odcinek specjalny Punktu Styku. Dzisiaj rozmawiamy o tym, co robimy w C.E.D.R.-ze, czym się zajmujemy, jak funkcjonujemy, po to, żeby Wam trochę opowiedzieć, co się już wydarzyło, ale co się jeszcze wydarzy. Cała nasza ekipa, Darek, Kasia, Grzesiu. I dzisiaj trochę porozmawiamy sami ze sobą, po to, żebyście zobaczyli, no właśnie, czym my się zajmujemy i do czego Was zapraszamy. Słuchajcie, co byśmy podsumowali?
Ja bym podsumował najpierw, że układ foteli jest chyba totalnie przypadkowy, więc proszę się tutaj nie sugerować, chyba że ja o czymś nie wiem, ale o tym będziemy rozmawiać za chwilę, tak?
Miało być naprzemiennie.
Naprzemiennie, okej, dobra.
Słuchajcie, no to konferencja. To było coś, co nam się tak chyba najbardziej kojarzy z podsumowaniem, bo to jest najświeższe wydarzenie, z którym gdzieś tam jeszcze chodzimy i myślimy o tym. Jakie macie wrażenia? Co tam chcecie o tym powiedzieć? Bo to było dosyć duże wydarzenie dla nas.
Tak, duże wydarzenie, ale też bardzo satysfakcjonujące, wydaje mi się. Nie wiem, jak czujecie, ale myślę, że tak było w moim odbiorze na przykład. No ja lubię to wydarzenie, bo dla mnie ono jest bardzo, bardzo przyjazne i jak słucham opinii ludzi, którzy biorą udział w tych wydarzeniach, to też to się często przejawia i pojawia w ich opiniach, że to jest bardzo przyjazne miejsce, życzliwe i że jest świetna atmosfera. I też wydaje mi się, że to, co mnie w tym roku tak bardzo poruszyło, też przy okazji rozmów pokonferencyjnych z ludźmi, że to jest dla wielu osób taka przestrzeń do tego, żeby trochę się znaleźć w innych okolicznościach, się sprawdzić w nowych rolach i mi się to bardzo podoba, że to jakby też dla mnie jest duża przestrzeń rozwoju, ale cieszy mnie bardzo to, że dla innych osób to jest takie miejsce, gdzie po pierwsze mogą odkryć jakby ich nowych mówców, nowych ekspertów, których nie znali wcześniej, a po drugie mogą sami się w tej roli sprawdzić, czyli ktoś, kto nie ma doświadczenia w prowadzeniu warsztatów, nagle dostaje taką możliwość i się nagle okazuje, że ktoś się w tym świetnie czuje i to jest coś mega fantastycznego.
Tak samo, Grzesiu, jak ty świetnie się czujesz już na scenie jako ten, który zapowiada.
O, jestem jak ryby, jestem jak sum w słodkiej wodzie. Tak? On w słodkiej pływa? No dobrze. No to tak.
Świetnie. A wy jak?
Ja jestem w tym aspekcie konferencji bardziej zapleczem, chociaż myślę, że szczycę się tym zadaniem, tego, że w jakiś sposób trzeba ogarnąć i zapisy, i kontakt z uczestnikami, i organizacyjnie sale, i różne inne rzeczy, których nie widać może od razu, ale są bardzo, bardzo ważne. Tak, tutaj Darek pokazuje <laughs> mój jeden z talentów Gallupa, którym jest strateg. Myślę, że bardzo się w tym momencie wykorzystuje ten mój talent. I to, co Grześku, ty powiedziałeś, że to jest miejsce spotkania i czerpania inspiracji. To chyba był ten moment dla mnie, że mogłam spotkać właśnie wielu nowych warsztatowców, wiele nowych osób też było na tej konferencji, więc mogłam się z nimi spotkać, podzielić swoim doświadczeniem i posłuchać. Dla mnie najważniejszy w tej konferencji był wykład pani doktor Anny Werner-Maliszewskiej, która mocno utkwiła mi w pamięci ze swoim przesłaniem takiego wsparcia siebie jako nauczyciela i jako swojego zdrowia psychicznego i swojego dobrostanu, więc myślę, że z takimi myślami też będę zaczynać kolejny rok szkolny.
No to jest świetne, że mamy jakby takich starych, dobrych znajomych, typu profesor Marek Kaczmarzyk, ale też mamy nowe osoby, które do nas dołączają i co ciekawe mają jakby też bardzo dobry odbiór tego wydarzenia i nam dają też jakby przestrzeń na to, że chcą się z nami jeszcze kiedyś przeciąć, więc to jest bardzo budujące.
Ja powiem tak, ubrałem białą koszulę dzisiaj.
Wow.
Naprawdę.
Doceniamy.
Nie no, szok.
To jest taki pewien symbol. Ja chcę świętować tę konferencję, tak?
Yikes. No nie wyglądamy jakoś szczególnie <laughs> świątecznie, słuchaj.
Bo ja bardzo chcę świętować tę konferencję, bo to jest dla mnie bardzo ważne wydarzenie. I z jednej strony mam takie doświadczenie fantastycznej współpracy. Mam takie doświadczenie, że poszliśmy krok naprzód, że wiele rzeczy, mimo że czasem, nie wiem, spóźnionych czy z jakimś trudem, już zrobiliśmy lepiej niż w zeszłym roku. Tak? Więc czegoś się nauczyliśmy jako zespół, jako ekipa i to jest fantastyczne doświadczenie. Ogromnie się cieszę zaangażowaniem nauczycieli naszej szkoły, wolontariuszy, rodziców, to, że to tutaj u nas się odbywa, bardzo się tym cieszę. Jestem ogromnie wdzięczny nauczycielom za to, że naprawdę dali z siebie ogrom wysiłku, trudu, pracy, zaangażowania, bo to daje też takie i zaplecze, i całość. I tak sobie myślę, że wiele osób mogło zobaczyć, że da się zbudować w szkole dobrą relację, da się zbudować taką relację właśnie współpracy, solidarności, tworzenia czegoś razem, tak? I to jest wielka moja radość.
I taka wisienka na torcie to jest chyba taka ogromna wartość merytoryczna, że na tej konferencji działo się bardzo wiele dobrych, wartościowych momentów, począwszy od wykładów, przez właśnie warsztaty, ale ten panel dyskusyjny, który może pozostawia niedosyt, bo krótko, bo mało czasu, ale właśnie daje te różne perspektywy.
Ekstra. Mogę się wciąć tak tutaj, bo Darku, ty mówisz o zaangażowaniu nauczycieli w to wydarzenie, ale ja też chcę zwrócić uwagę na zaangażowanie uczestników i że oni bardzo chętnie dali się, nie wiem, zaprosić do tańca na przykład, albo brać udział w naszych szalonych pomysłach w czasie konferencji. No i też dla mnie bardzo to było urzekające, kiedy w dniu, kiedy się zapisy zamknęły na tą konferencję, potem jakby telefon nie milkł i ludzie dzwonili, pytali, jeszcze się jeszcze możemy zapisać, tak bardzo byśmy chcieli tam być i myśmy w swojej dobroci serca mówili, dobra, chodźcie, dostawimy krzesła czy coś tam i że się znajdzie miejsce dla was. I dla mnie to było też takie bardzo budujące, że ludzie chcą rzeczywiście brać udział w tym wydarzeniu, a było nas naprawdę sporo i ten progres też można oceniać pod kątem liczby uczestników konferencji. No i też nawet czytając ankietę pokonferencyjną i wrażenia tych ludzi, no tam dużo jest takich rzeczy typu, że ludzie się domagają więcej wykładów, więcej warsztatów, więcej czasu, żeby była dwudniowa konferencja, bo tak dużo jest rzeczy do zrobienia i do przegadania i do dowiedzenia się, więc naprawdę przed nami jeszcze jest po prostu dużo do zrobienia, ale myślę, że to, co już się udało zrobić, jest naprawdę imponujące.
Ja sobie myślę, że to, co Grzesiu mówisz, było dla mnie ważne, bo ta konferencja tegoroczna była takim sprawdzianem tak naprawdę efektów z zeszłego roku i to, że w tym roku zapisało się ponad 200 osób na tą konferencję, to był to dla mnie taki wskaźnik, że to, co zrobiliśmy rok temu, to było ważne, dobre i potrzebne. Więc no, poprzeczkę sobie stawiamy coraz wyżej. Mam nadzieję, że sprostamy tym <laughs> oczekiwaniom Państwa i że rzeczywiście będziemy robić konferencję w przyszłym roku, gdzie będzie tyle miejsc, że wszyscy będą się mogli zmieścić. Ale ja miałam jeszcze jedną ważną myśl w kontekście tej konferencji, bo dla mnie było to ważne też, że w tym momencie otwarcia konferencji mogliśmy otworzyć funkcjonowanie Fundacji Horyzonty Montessori. Że tą konferencją zaakcentowaliśmy, że fundacja powstała, że fundacja działa, że robimy dobre rzeczy. I myślę, że jak będę gdzieś tam po latach wspominać, no jak to było, kiedy ta fundacja powstawała, to zawsze będę sobie myśleć o tej konferencji jako o tym momencie, kiedy był ten taki duży start z wielką liczbą osób, ponad 200. Tak, przecinaliśmy wstęgę wszyscy. Także to był ten czas, kiedy rzeczywiście zrobiliśmy to otwarcie. I to było dla mnie ważne.
No może być też tak, że przy edycji numer 350 będziemy myśleć o tym, że przy tej drugiej to było takie wydarzenie, że ta czerwona wstęga upadła na ziemię i otworzyła nowy rozdział w naszej fundacji.
Chciałabym jeszcze podkreślić temat.
Temat, bardzo ważna rzecz.
Bo to chyba też się przewijało w ankietach pokonferencyjnych, że rzeczywiście jest potrzeba zgłębiania tematu neuroróżnorodności, czyli to, czym się...
Pamiętacie, jaki był temat? Powiedzmy go razem, powiedzmy 3, 4. Spektrum możliwości, moc neuroróżnorodności.
Pamiętam.
Trudny temat.
Trudny temat, ale ważny temat. I chciałam tylko zaproponować pewną burzę mózgów w komentarzach pod tym filmikiem, abyśmy mogli zainspirować się waszymi pomysłami i waszymi potrzebami też na temat następnej konferencji, bo chyba mamy to w planach, prawda? Po tych dwóch edycjach, że będzie też ta trzecia w tym głównym temacie relacja rodzina-rozwój. I to się mocno spina z działalnością Centrum Edukacji, Diagnozy i Rozwoju, które tworzymy już teraz pod sztandarem Fundacji Horyzonty Montessori.
Mamy jeszcze takie nagrania, słuchajcie, z dnia konferencji, gdzie nasi goście, nasi uczestnicy konferencji powiedzieli trochę swoich opinii na temat tego, co się dzieje w tych przestrzeniach, więc posłuchajmy teraz, co oni na temat tego wydarzenia uważają, myślą.
Odkrycie, ukierunkowanie, bardzo przyjazna atmosfera.
Odkrywczość, doświadczenie i innowacje, które wykorzystam w pracy swojej.
Relacje, relacje, relacje.
Rozwój, rozwój, rozwój.
<laughs> Jeszcze rodzina.
No, z pierwszego wykładu to to, że jaki ten nasz mózg jest plastyczny i co go kształtuje, że geny nie mają, jakby nie są ostatecznym zapisem, tylko na człowieka doświadczenia się wpływają. A drugi wykład też bardzo ciekawy o odporności psychicznej, o tym, jak ją wspierać, co ma na nią wpływ. No bardzo takie przydatne w codziennym życiu, nie tylko w edukacji, ale dla każdego warte wskazówki.
No dla mnie myślę, że dzisiaj wybrzmiała taka myśl, że jesteśmy tak niepowtarzalni i że to wcale nie jest problem. To, że jesteśmy różni od siebie, tylko że to jest tak mocno w nas wpisane, że tak po prostu ma być. Że jestem wyjątkowy w swoim myśleniu, w swoim postrzeganiu świata, w swoim rozumieniu rzeczywistości.
Dla mnie to taka podbudowa, że to, o czym się gdzieś tam czyta, słucha, ma odzwierciedlenie w realnym, prawdziwym życiu. Więc to ważne jest, spotykać tych ludzi. <laughs> No dużo, dużo myślę praktycznych takich elementów tu się pojawia, które warto dla siebie brać. A przede wszystkim ta wymiana doświadczeń, to bezpośredni kontakt, spotkania z takimi ludźmi, no bardzo dużo dają. No ja myślę, że tu jest świetnie dobrana grupa odbiorców, bo są, z tego co wiem, są nie tylko nauczyciele, ale są też rodzice. A dobrze wiemy, że bez tej współpracy rodzic-szkoła, rodzic-nauczyciel, no nie damy rady wesprzeć dziecka faktycznie całościowo. Ale studenci też, bo są też studenci, <laughs> to wiem, że dzisiaj też są studenci, więc myślę, że każdy, kto faktycznie albo już współdziała z takimi osobami, bądź takie ma plany, powinien faktycznie w tym temacie no, pogrzebać trochę, żeby faktycznie być świadomą osobą.
Ja każdemu bym polecił, ponieważ potrzebujemy dzisiaj takiego pokochania siebie, swojego życia, tego momentu, w którym jestem, to jaki jestem, bo jeśli chcę pójść do przodu, no to najpierw muszę dostrzec, że to, co mam teraz w tym momencie jest, mam wszystko.
Myślę rodziców. Rodziców, nawet nie myślę o nauczycielach, myślę o rodzicach. Bo ze swoim dzieckiem jest inaczej. Na swoje dziecko się patrzy troszkę inaczej niż na uczniów.
Wszystkim, zdecydowanie wszystkim, ale rodzicom, nauczycielom, psychologom, terapeutom, miłośnikom metody Montessori, przechodniom, sąsiadom. Tu jest świetna impreza w tym dniu. Można wypić świetną kawę, a do tego zjeść świetne ciasto.
Szefowo, to czym jest ten C.E.D.R? Jeszcze raz, Centrum Edukacji, Diagnozy i Rozwoju. O co to chodzi?
Oj, teraz powinnam się rozsiąść w fotelu i opowiedzieć.
Ja podaję kubek z herbatą po
Tak.
A ja druty.
prostu.
<laughs> Ale nie, to szybko musimy Państwu powiedzieć, bo tak naprawdę to jest dynamiczne przedsięwzięcie.
Szydełko.
To nie jest do takiego rozsiadania się w fotelu, tylko do tego, żeby zakasać rękawy i powiedzieć, tu się dzieje bardzo dużo rzeczy, bo to, o czym my tutaj sobie rozmawialiśmy, zanim się pojawiliśmy na wizji, że to, co robimy, ma wspierać rodzinę, tak? Całą rodzinę. I myślę, że to gdzieś bardzo mocno wybrzmiewa w takim naszym przesłaniu. Wsparcie rodziny, wsparcie dzieci, wsparcie rodzin, które potrzebują zarówno naszego towarzyszenia w sytuacjach trudów w wychowaniu i w jakichś momentach rozwoju dzieci, ale też w takich momentach wzrastania, w sytuacji, kiedy dzieci mają potencjał, mają jakieś możliwości. Bardzo chcemy, żeby te możliwości się rozrastały i pączkowały. I tu Kasia wymieniła Gallupa. No więc właśnie jak patrzeć na to, czym dysponujemy, jaki mamy potencjał, żeby się nie zasklepiać tylko w tym, co nam nie wychodzi w życiu, co jest takim naszym, taką kulą u nogi, tylko właśnie myśleć o każdym człowieku, który staje gdzieś na naszej cedrowej drodze, jako kimś, komu możemy towarzyszyć w rozwoju.
I na potrzeby Cedru rośnie nam przestrzeń, dodatkowa przestrzeń tutaj na Pawlickiego 1, więc chyba też mogę zdradzić, że jesteśmy na takim etapie, że w momencie, kiedy nagrywamy ten odcinek, to trwa spotkanie już z panią architekt i tam już są dobierane, wiecie, szafeczka tutaj, umywalka tutaj, tutaj koniecznie takie wykończenia, tutaj takie zabezpieczenia, ale może drzwi byśmy zrobili z takim przeszkleniem. To wszystko się teraz dzieje, bo te prace naprawdę posuwają się bardzo, bardzo szybko. To jest wyjątkowy, intensywny już drugi rok takiej pracy w Cedrze, gdzie rozpoczęliśmy gruntowny remont, tynkujemy teraz już ściany, dzieją się wentylacje, instalacje wodno-kanalizacyjne i projektujemy już właśnie przeszklenia, dodatkowe ścianki, wykończenia, więc naprawdę jesteśmy na fantastycznym etapie. Trudno powiedzieć, kiedy otworzymy naszą salę gimnastyczną, kiedy otworzymy gabinety, żeby działalność fundacji mogła się tam mocno rozwijać, żeby Cedr służył rodzinom. Mamy wielkie marzenia, że będą wspaniałe zajęcia ojców z córkami, mam z synami, synów bez rodziców i dziadków, nie wiem jeszcze z kim, ale chcemy naprawdę dać tą przestrzeń, żeby tutaj wszyscy czuli się dobrze i czuli, że to jest miejsce, gdzie chcą rozwijać swoje pasje, talenty, możliwości, wzmacniać kompetencje i też dostać odpowiednią pomoc w tych mniej, nie wiem, rozwiniętych przestrzeniach i obszarach.
Ja tu wkraczam teraz cała na biało, bo jakoś czuję się niedopuszczona znowu do głosu.
Cała na kwiatkowo. Ojejks.
Tak wyglądają nasze spotkania.
Kasiu, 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 mogę ci przerwać jeszcze raz, proszę, proszę.
Bo ja bym teraz chciała zaznaczyć, że potrzebujemy wsparcia.
Nie, dziękuję ci bardzo.
Tak,
Właśnie powiedz to, powiedz to, powiedz to.
I jeśli ktoś chciałby nas wesprzeć, to zachęcamy przede wszystkim modlitwą i tymi dobrymi myślami, które wysyłacie do nas. Przede wszystkim jakimś wsparciem materialnym, finansowym, ale też szukamy firm, które mogą chcieć zagospodarować jeden z gabinetów, wyposażyć go w odpowiednie rzeczy lub też nawet całą salę gimnastyczną czy szatnię. Więc szukamy firm, które chciałyby z nami współpracować, które chciałyby później mieć swój szyld, że to wy stworzyliście Cedr. Jak to można zrobić? Najlepiej skontaktować się z kierownikiem budowy <laughs> Darkiem.
Podajemy numer telefonu 6.
Ale też wesprzeć nas finansowo na stronie Ziarnko do Ziarnka Zbuduj z nami Cedr. Prowadzimy właśnie taką zbiórkę. Można skontaktować się bezpośrednio z nami, jeśli macie tylko jakiś pomysł, aby wesprzeć tą budowę i to miejsce, ale też współpracować właśnie tworząc przeróżne przestrzenie warsztatowe czy przestrzenie prowadzenia zajęć.
Już dziś szczególnie dziękujemy tym, którzy nas wsparli dotychczas. Bardzo dziękujemy firmie Oknoplast. Bardzo serdecznie dziękujemy panu Markowi i firmie PND, która nieustannie absolutnie nas tutaj motywuje, organizuje i wspiera do działania. Dziękujemy firmie Optimum i panu Jarkowi za wsparcie i za instalacje elektryczne, które też się dzieją. Jesteście cudowni. Czekamy na kolejnych, którzy pomogą nam czynić dobro. Zapraszamy.
Słuchajcie, Darek nam opowiadał o tym, jakie są postępy prac na terenie budowy naszego cedru, co tam się dzieje teraz, nad czym pracują pani architektki, co się tam dzieje, ale nie samą pracą budowlaną żyje ten cedr, bo poza tym, że mamy szerokie plany, dalekosiężne i takie bardzo ambitne, to też mamy rzeczy, które dzieją się już teraz i których możecie być częścią. A już od września mamy też przygotowane zajęcia, o których nam teraz Kasia może opowiesz, co? Co możemy zaproponować naszym odbiorcom?
Na pewno chcemy kontynuować coś, co jest fundamentem naszej działalności, czyli towarzyszenie całym rodzinom i temu młodemu człowiekowi w rozwoju. I robimy to przez przeróżne aktywności. Tutaj należy wymienić nasze spotkania ze sztuką, czyli popołudnia, kiedy całe rodziny mogą spotkać się na warsztatach manualnych. Właśnie nie rodzice, którzy tylko i wyłącznie towarzyszą dzieciom, gdzieś się tam opiekują i sprawdzają, żeby nic sobie nie zrobiły albo żeby zrobiły coś dobrego, tylko jakby i mamy, i tatowie, którzy pracują nad gliną razem, czy wyplatają razem makramę, czy robią inne bardzo piękne rzeczy. Więc to będzie kontynuowane, bo wydaje nam się, że to jest bardzo dobry pomysł.
Juhu!
Tak, chcemy też kontynuować, mam nadzieję, tak zerkam, spotkania dotyczące metody Montessori. W tym roku było to ciasto drożdżowe Montessori, pachnące zawsze. Spotkania, które wprowadzają odpowiednio rodziców i nauczycieli i różnych innych specjalistów do tego, aby czerpać z tej metody i jej elementy wprowadzać w życie rodzinne, domowe, czy też w swoją pracę szkolną.
Na pewno musimy kontynuować czy wspierające dzieciaki ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi. Pomyślę o takich zajęciach jak trening umiejętności społecznych, czy socjoterapia, czy terapia ręki, czy indywidualne wsparcie komunikacji w autyzmie. To na pewno będzie się działo. Fajne były warsztaty mnemotechniczne na przykład, więc mamy nadzieję, że coś w tym kierunku również ruszy. Marzy nam się jakiś rozwój językowy, może zajęcia z języka angielskiego, więc mamy nadzieję, że to również. Pani Agnieszka się uśmiecha, więc myślę, że ona ma tam jeszcze w głowie bardzo dużo pomysłów.
Jest nowość.
Ja muszę powiedzieć, że to, co jest właśnie tą nowością, o której marzyliśmy, to możemy zacząć diagnozować dzieci, więc
Jest nowość. Fanfary.
jeżeli ktoś z Państwa chciałby zdiagnozować dziecko pod kątem spektrum autyzmu, pod kątem gotowości dojrzałości szkolnej, pod kątem ADHD, to zapraszamy, bo będziemy mogli to od września już robić.
Fantastycznie.
I chcemy tutaj podkreślić, że ponieważ pracujemy z dziećmi jako szkoła, tak, to ta diagnoza też będzie wyjątkową diagnozą. Nie chcemy, żeby to było kolejne miejsce, które po prostu wystawi dokument, tylko to będzie diagnoza, która będzie w odpowiedniej atmosferze, która będzie też bazować na takiej współpracy specjalistów. To jest coś, co nam się zawsze marzyło, że diagnoza jakby jest efektem pracy zespołu, nie tylko jednej osoby i tutaj chcielibyśmy mocno o tym rozmawiać i ufam też, że uda nam się wypracować taki proces diagnostyczny, który też wesprze rodziców, który da rodzicom odpowiednie informacje, wsparcie, może jakąś formę towarzyszenia. To wszystko przed nami. Myślę, że też jeżeli Państwo macie jakąś jasną potrzebę już sprecyzowaną, to warto do nas pisać. Grzesiu tutaj jest naszym kontaktem i on zawsze tą skrzynkę naszą pocztową odświeża, żeby być w stałym kontakcie z Państwem.
Odświeża. F5, F5 cały czas, non-stop. Tak, oferta C.E.D.R.-u jest bardzo bogata, więc koniecznie zajrzyjcie na nasze strony internetowe. Tam będzie informacja o tym, jakie kursy, jakie zajęcia ruszają, jak się zapisać, kto je prowadzi. Więc zajrzyjcie na stronę i tam się dowiecie co, jak, kiedy i gdzie.
A wszystkie potrzebne linki znajdziecie pod tym filmem.
Below! Yes.
Pozdrawiamy i do zobaczenia. Oglądajcie, słuchajcie nas, śledźcie nasze media społecznościowe i wspierajcie naszą działalność. Bardzo Was o to prosimy.
A już w sierpniu w spotkaniach Punktu Styku zastanowimy się i pochylimy nad wartościami duchowymi naszej szkoły, więc ufam, że to taki dobry czas i dobre posłuchanie i spotkanie na wakacyjne ścieżki i urlopy. Serdecznie pozdrawiamy.
Bye!
Do zobaczenia!
Dobrych wakacji!
Uuu!